Oh yeah. Tu mets devant et puis voilà.
Tu poses des questions.
Okay. Hello. Uh, you can talk in Polish, no problem. So, what do you mean and what do you see about the working about today?
No jest godzina dwadzieścia po dwunastej. Idziemy od przed dziesiątą ruszyliśmy.
Yeah.
Wczoraj mieliśmy po pierwszych dziesięciu kilometrach marszu przez wydmy lepsze nastroje. Dzisiaj już powoli daje się nam we znaki pchanie rowerów.
Mm. Yes. And you, mister? What is your word?
Me the same.
Okay.
Ja coś się nie mogę wpasować dzisiaj od rana w tempo zawodów, ale mam na swoją obronę fakt, że jechałem pierwsze sześć i pół kilometra z zaciśniętym hamulcem z tyłu. Potem mi się zaczęło iść coraz lepiej. Teraz zmieniłem spodenki, wciągam batona Vitargo.
Yeah.
Powinno być lepiej. Zobaczymy.
Targo. Yes. Zbyszek. Hello.
Hello.
What you can tell about us, about the trip? Yeah.
Piach mnie wkurza.
<laughs> What is it?
Nasypuje się do butów.
Yes.
W ogóle się przykleja do wszystkiego. Jest tutaj go bardzo dużo.
Yeah.
Powiedział Zbyszek na pustyni.
To tyle.
Yeah.
He said that there is so many sand everywhere.
Yeah. Yeah. Okay. Mohamed, انت شو شفت على السفر تاعهم؟ على اليوم على النهار وكل شيء.
والله نعتبر الموضوع البرنامج ماشي هو كويس،
Yeah, he say uh, everything is okay. He see you worked good today.
ماشي ramla
Um, lot of sand too.
وماشي على الرجلين ورافعين في جنبهم حمولة اللي هي البشكليطة اللي تعتبر حمولة.
Walking by leg.
نعتبر مشيهم جيد جدا.
It's really strong, yeah. Yeah, it's okay.
ممتاز.
Mm-hmm.
Ale jeszcze trzeba zauważyć, że mamy piękną pogodę. Niebo bezchmurne. Temperatura jakieś dwadzieścia pięć stopni może, może mniej. Wiatr, no jest lekki boczny wiatr, ale troszeczkę może nawet z tyłu on wieje, także nie przeszkadza specjalnie. Największym problemem na pustyni piaszczystej jest piasek.
Okay.
Paradoksalny.
Ale gdzie tu paradoks?
Ja mogę powiedzieć jeszcze kilka słów.
W górach największym problemem są góry.
Kombinujemy z różnymi technikami, jak sobie poprawić a, sposób przemieszczania się przez pustynię. Jednym ze sposobów było spuszczenie powietrza z przedniego koła. Wtedy jak się opieramy dwoma rękami o kierownicę, jest znacznie łatwiej, bo powierzchnia toc- toczenia się zwiększyła. Druga kwestia to ja sobie zwolniłem jeden i drugi hamulec. siedem kilometrów za późno, ten z tyłu. To też jest element ułatwiający. Odkręcone pedały, odkręcone bidony, znaczy koszyki na bidony.
Nie wszyscy.
Nie wszyscy. A Dominik jest największym ekstremalistą. Wiezie, wiezie cały czas przyczepkę, wiezie bagażnik i wiezie koszyk.
Ascetą.
Ja ściągnąłem koszyk, a Zbyszek ściągnął bagażnik. A, no i tak to wygląda właśnie.
Właśnie to wygląda.
Aha, i jeszcze można powiedzieć, że Zbyszek wysypuje co półtorej godziny garść piasku ze skarpety lewej.
Mówiłem, żeby sandały zabrać. No rzeczywiście chyba najlepsze rozwiązanie.
Nie zabierasz sandałów do piachu do sandałów?
Zabieram, ale nie w taki sposób, żeby to coś na sobie.